Jak z budżetem rzędu 1 miliona złotych zrealizować inwestycje na poziomie 7? Wystarczy umieć współpracować i połączyć finansowanie z wielu źródeł. Tak było w przypadku termomodernizacji dwóch szkół, których jednostką prowadzącą jest gmina Iłowo-Osada, Zespołu Szkół Nr 1 im. Mikołaja Kopernika w Iłowie Osadzie oraz Zespołu Szkół Nr 2 im. Jana Pawła II w Narzymiu.
W dniu dzisiejszym odbyła się uroczystość oficjalnego zakończenia projektu pod nazwą Modernizacja energetyczna budynków publicznych Zespołu Szkół nr 1 w Iłowie Osadzie i Zespołu Szkół nr 2 w Narzymiu. Jest to swoiste święto dla naszej gminy, ponieważ zakończyliśmy projekt największy w historii naszej gminy. Za kwotę prawie 7 milionów złotych zrealizowaliśmy te dwie inwestycje wcześniej wspomniane. Zakres tych inwestycji to głęboka termomodernizacja obiektów publicznych szkół na terenie naszej gminy, montaż również instalacji fotowoltaicznej, który będzie produkował energię elektryczną na potrzeby obiektów szkół publicznych, również wymiana stolarki okiennej, stolarki drzwiowej, wymiana kotłowni, grzejników, całego centralnego ogrzewania, odnowienie też szkoły. To wszystko z myślą o ochronie środowiska, ale również z myślą o naszych najmłodszych uczniach, młodzieży, żeby podnieść standard bazy dydaktycznej i żeby poprawić warunki pracy naszego grona pedagogicznego, nauczycieli na terenie naszej gminy. Uważam, że obiekt został wykonany rzetelnie, starannie, na miarę XXI wieku. Będziemy cieszyli się z tej modernizacji, z tego odnowionego budynku. Myślę, że w murach tej szkoły będą uczyli się jeszcze kolejne pokolenia. To nie tylko dla tych pokoleń, ale zbudowaliśmy coś więcej, ponieważ myślimy również o tym, żeby tworzyć warunki dla rozwoju dla następnych pokoleń.
Bardzo duże inwestycje, które pokazują, że przy współpracy można zrobić ogrom inwestycji. Ta inwestycja nie mogłaby powstać, gdyby nie dofinansowanie rządowe, co pokazuje, że właśnie współpracując, dzieląc się obowiązkami, dzieląc się kosztami, można doprowadzić do sytuacji, w której właśnie takie dwie szkoły zostaną zmodernizowane, jak szkoła w Narzymiu i szkoła w Iłowie Osada. To pokazuje również zwrócenie uwagi na taki aspekt ekologiczny, bo te szkoły właśnie są tak zmodernizowane, aby ilość energii, która jest potrzebna do ich ogrzania, była zdecydowanie mniejsza. Zwróćmy jednocześnie uwagę na to, że pracując wspólnie można zrobić bardzo dużo.
Wartość inwestycji to prawie 7 milionów złotych, a środki to fundusze unijne w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia Mazury na lata 2014-2020 4,5 miliona złotych, Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych 1 800 000 złotych oraz pieniądze z budżetu gminy.